Cześć kochani, wpadam tutaj do Was na szybciocha po to, żeby nagrać live'a i nie dawać dużego komentarza pod zdjęciem na Instagramie. Ja mam na imię Daria, jestem dietetykiem i chcę Wam powiedzieć kilka słów na temat strączków, na temat roślin strączkowych, ponieważ wieczorem pojawi się zdjęcie z fasolą, które wczoraj wrzuciłam gdzieś na Insta Stories tak na szybciocha jako przykład posiłku, który gdzieś tam po drodze zjadałam i w związku z tym pojawiło się trochę pytań. I już na te pytania odpowiadam. Słuchajcie, z roślinami strączkowymi jest tak, że jeżeli odczuwacie jakieś nieprzyjemne dolegliwości, mówiąc wprost, pojawiają się gazy, jakieś takie wzdęcia i tego typu historie, to nie oznacza, że nie możecie jeść strączków. To, co mogę Wam i też do czego zachęcam, bo też takie były pytania, czy można jeść rośliny strączkowe, które są z puszki. I teraz już Wam powiem moje podejście. Jeżeli jest tak, że ktoś ma przestrzeń, czas i w ogóle fokus na to, że samodzielnie może sobie przygotować rośliny strączkowe w domu, które wymagają bardzo porządnego namoczenia i później odpowiednio długiego gotowania, to jak najbardziej Was do tego zachęcam. Natomiast jeżeli jest tak, że to, że trzeba je w taki sposób przygotować, powoduje, że nie jecie tych roślin strączkowych, to dla mnie zdecydowanie ok jest wtedy, kiedy wybierzecie coś gotowego. To tak rozwiewając tutaj te wątpliwości. Czyli jeszcze raz, żeby nie było, że polecam jedzenie z puszki. Jeśli macie przestrzeń na to, żeby jeść produkty przygotowane w domu, super. Pamiętajcie tylko o tym, żeby je porządnie namoczyć. Natomiast taka wskazówka praktyczna jeszcze ode mnie, jak będziecie już gotować kolejnego dnia po namoczeniu, przez nockę na przykład, jak będziecie gotować te rośliny strączkowe, to pamiętajcie o tym, że duży gar, odpowiednia ilość wody, natomiast taki mały patencik, że można na dół, na dno garnka położyć, słuchajcie, glony, jakiekolwiek takie, które są dostępne na półkach, na przykład z produktami do sushi. I po prostu kładziemy na dole takiego gara glony po to, aby one Wam pochłonęły trochę te związki, które odpowiadają za gazy. W dużym skrócie, takim, wiecie, myślowym, żeby tutaj nie robić długiego tego live'a. Natomiast wracając do roślin strączkowych w puszkach czy w słoikach. Rośliny strączkowe, a tutaj konkretnie mam na myśli fasola, może być czerwona, może być biała, może być soczewica, ciecierzyca. To są takie produkty, które możemy znaleźć już takie gotowe do przygotowania Gotowe do zjedzenia. Tak, słuchajcie, jestem rozproszona, dlatego że postawiłam telefon na parapecie i tutaj osoby przechodzą i tak obserwują, co ja tutaj robię. Wiecie, że gadam do telefonu. Ale wracając do tematu, jeśli chodzi o właśnie te strączki takie gotowe od razu do spożycia, to ja je jem, dlatego że jest to dla mnie po prostu wygodne i wiem, że gdyby było tak, że mam je samodzielnie przygotować, to po prostu jadłabym je rzadziej. Teraz tak, z czego korzystam? Te rzeczy, które są w słoiku, to wybieram w słoiku. Takim doskonałym przykładem jest ciecierzyca w słoiku w wodzie. Na to warto zwrócić uwagę i to jest świetna historia, fajne rozwiązanie, dlatego że otwieracie, przelewacie wodą i produkt jest gotowy do zjedzenia. Można tak po prostu sobie tą ciecierzycę zjeść, można ją po prostu dodać do zupy chociażby pomidorowej i wszystko razem zmiksować, aby wyszła zupa krem z dodatkiem ciecierzycy, więc też totalnie taki prosty sposób. Można też, słuchajcie, zrobić tak, że do czego jeszcze dodajemy? Można dodać do sałatki. Można przygotować z tego hummus albo po prostu, co tam jeszcze możemy z tego zrobić? Jak robicie szakszukę, to na wierzch fajnie jest sobie ułożyć te kulki ciecierzycy plus na przykład jakąś garść szpinaku, to też bardzo fajne jest połączenie. Albo na przykład przygotować sobie, o dwukropek pyta jaki temat, rozmawiamy o roślinach strączkowych. Albo na przykład, coś Wam jeszcze chciałam powiedzieć, a na przykład taka potrawka z warzyw, takie typu leczo i po prostu pod koniec dodajemy taką gotową ciecierzycę ze słoika. Pamiętajcie, że pod koniec, żeby ona się nie rozpaćkała, dlatego że to jest produkt od razu gotowy do zjedzenia. To w temacie ciecierzycy. Jeżeli chodzi o soczewicę, to tutaj można znaleźć, a jeszcze jeśli chodzi o ciecierzycę w puszce, to można, słuchajcie, znaleźć taką ciecierzycę w zalewie i ciecierzycę gotowaną na parze, więc oczywiście polecam tą gotowaną na parze. Też to, co jest ciekawe w kontekście puszek, to podkreślam jeszcze raz to, co mówiłam na początku, że jeżeli macie przestrzeń do samodzielnego przygotowania roślin strączkowych w domu, to robimy to w taki sposób. Jeżeli nie i macie do wyboru zjeść strączki już na przykład gotowe z puszki albo ich nie zjeść, to polecam, jednak bierzemy te z puszki, że korzyści zdrowotne są tutaj. Tak rozproszyłam się, bo zaczęłam czytać Wasze komentarze i zapomniałam, że nie można tego robić w trakcie wypowiedzi, bo człowiek się rozprasza. Jeszcze coś Wam chciałam powiedzieć w kontekście tych puszek, że wszystko, że nie pamiętam, czy to było gdzieś potwierdzone w badaniach naukowych. Wydaje mi się, że tak, natomiast ja to bardzo obserwuję u swoich pacjentów, że może się okazać, Że kiedy jecie takie strączki przygotowane już od razu z puszki i później kiedy je przepłukujecie pod wodą, to jest grupa osób, która mówi, że wtedy ma mniejsze wzdęcia. I ja faktycznie, bo jestem dietetykiem i pracuję z pacjentami i no też sporo osób to sygnalizuje. Jeśli chodzi o soczewicę, takie szybkie patenty tutaj, to co Wam mogę polecić, to bardzo fajnie, o rety, przepraszam, bardzo fajnie sprawdza mi się, słuchajcie, taka soczewica czerwona, taka ta drobniutka łuskana. Dlatego, że ona jest łatwiejsza do przygotowania, nie trzeba tak długo jej moczyć. Robię sobie bardzo często tak, że wykorzystuję ją właśnie przy gotowaniu zupy pomidorowej, czyli jednego dnia mamy zupę pomidorową, a drugiego dnia można właśnie z wykorzystaniem tej czerwonej, takiej drobnej, łuskanej soczewicy zrobić sobie zupę soczewicową. Bardzo, jeżeli chodzi o soczewicę zieloną, wykorzystuję, ja osobiście muszę przyznać szczerze, że rzadko. Natomiast soczewica, bardzo lubię też taką tą czyli głównie u mnie wykorzystujemy soczewicę czerwoną oraz soczewicę czarną. I czarną, przyznaję, jem z puszki. Bonduelle chyba ma taką serię gotowane na parze i faktycznie ja to lubię, dlatego że to jest znowu otwieramy, przepłukujemy i produkt gotowy do spożycia. Więc ta soczewica tutaj też bardzo fajnie się sprawdza. Także taki krótki na spontanie live dzisiaj w kontekście tego zdjęcia, które wstawię wieczorem i w nawiązaniu do pytań, które zostawiliście mi wczoraj w wiadomościach prywatnych, kiedy pokazałam Wam ten talerz właśnie z tą białą fasolą, że w ogóle o co chodzi i taki posiłek i coś, więc stwierdziłam, że łatwiej mi będzie tutaj nagrać dla Was takie krótkie stories, takiego krótkiego live'a, gdzieś tam to za chwilę wrzucę, żebyście mogli sobie później odsłuchać. Tak popatrzę na Wasze pytania dotyczące tego tematu. Dwukropek napisała właśnie, ja strączkowych jem za mało niestety. Generalnie słuchajcie tak, że w Polsce jemy bardzo mało roślin strączkowych i to jest taki temat, który mam taki fokus ostatnio na te rośliny strączkowe, bardzo duży. Faktycznie ilość strączków w mojej diecie bardzo wzrosła przez ostatnie tygodnie. Myślę, że to w ogóle teraz ten czas kwarantanny jest dobrym czasem naprawdę na to, żeby wykorzystać te rośliny strączkowe, ponieważ one są dobre do magazynowania.
Tak, czyli też jakaś właśnie ta fasola biała, czy czerwona, czy ta ciecierzyca w słoiku, czy ta soczewica z puszki, to jest fajna historia, którą możecie gdzieś tam skitrać, zapakować i później na bieżąco wykorzystywać, więc będę promować przez kolejne <laughs> tygodnie spożywanie w większych ilościach roślin strączkowych. Też pamiętajcie, że moim zdaniem są dwa ograniczenia, może trzy, w Polsce, jeśli chodzi o rośliny strączkowe. Jedna rzecz to jest taki kontekst właśnie związany z tym, że one gdzieś na pewnym etapie zniknęły z naszych jadłospisów, czyli jakaś fasolowa, grochowa plus fasolka po bretońsku to właściwie pewnie takie trzy główne dania, które się pojawiały, czyli trochę za rzadko. Natomiast to jest jedno ograniczenie. Drugie takie ograniczenie moim zdaniem wynikające z tego, że kojarzą się te produkty z czymś, co jest trudne w przygotowaniu, może nie trudne, ale czasochłonne, więc dlatego tutaj pokazałam to rozwiązanie takie dla mnie do zastosowania ok, szczególnie jeżeli mamy wyeliminowane inne produkty takie, które są przechowywane w puszkach. A trzecie takie ograniczenie w kontekście roślin strączkowych to zdecydowanie to, co sygnalizuje sporo osób, jeżeli chodzi o wzdęcia. I tutaj właśnie na początku już tego dzisiejszego live'a Wam powiedziałam, że pierwsza metoda to jest taka, że jeżeli gotujecie w domu, na dnie układacie glony po to, aby one wyciągały te związki, które powodują gazy. Druga metoda to jest właśnie wykorzystywanie roślin strączkowych już takich gotowych do spożycia, które można kupić w sklepie i przepłukiwanie ich wodą, bo wszystko wskazuje na to, że u wielu osób to jest fajna metoda do tego, żeby były te wzdęcia mniejsze po prostu, bo zazwyczaj tak się dzieje. Natomiast pamiętajcie również o trzecim takim kontekście, że jeżeli przez długi czas nie spożywaliście tych strączków, to jelita po prostu musicie do tego przyzwyczaić, czyli tak jak u małego dziecka, u niemowlaka rozszerzamy dietę, to samo należy zrobić teraz ze swoim organizmem, ze swoimi jelitami w kontekście strączków. Czyli po prostu wprowadzacie w małych ilościach typu humus, albo właśnie typu ta gotowa ciecierzyca ze słoika, albo jako na razie niewielki dodatek do zupy, albo na przykład, słuchajcie, jako makarony z soczewicy i z ciecierzycy, które są naprawdę już totalnie łatwo dostępne nawet w Lidlu i w Biedronce. I później po prostu zwiększamy częstotliwość. Tak więc później co drugi dzień, na początku może być tak, że raz w tygodniu, później dwa razy w tygodniu, później trzy i zwiększamy sobie porcję. Natomiast jeszcze tak na koniec, już naprawdę kończę, bo uciekam za chwilę do pracy, to jeszcze Wam chciałam powiedzieć o takim kontekście, o takim temacie, że można to również rozważać z punktu widzenia Waszej mikroflory jelitowej, czyli jeżeli jest tak, że kiepsko trawicie te strączki, to to również, słuchajcie, może świadczyć o tym, że Macie zaburzony mikrobiom, jeżeli chodzi o Wasze jelita w kontekście bakterii, czyli brakuje tych bakterii dobrych, które między innymi będą działały wspierająco, jeżeli chodzi o trawienie tych strączków. Więc znowu o co chodzi? To też jest taka, wiecie, żółta lampka, żeby trochę tymi dobrymi bakteriami w jelicie się zająć. Natomiast chodzi o to, że my potrzebujemy namnożyć te dobre bakterie, które Wam pomogą w trawieniu tych strączków, a żeby to się stało, to te strączki po prostu trzeba zacząć jeść. Więc tak wyszło tutaj na to, że czytam komentarze, a miałam tego nie robić, że tak, będę ambasadorką jedzenia roślin strączkowych przez kolejne tygodnie. Jak macie jakieś pytania dotyczące tego tematu, to poproszę, żebyście zostawili komentarz pod ostatnim zdjęciem. Za chwilę wstawię to zdjęcie właśnie z tą wczorajszą fasolą, która pojawiła się na Insta Stories. Dobra, słuchajcie, ja mam jeszcze prośbę, dajcie znać teraz tutaj albo w komentarzu pod ostatnim zdjęciem, czy takie, wiecie, live'y na spontanie to jest coś, co Was kręci i co chcecie, żebym robiła, tak, wiecie, dla mnie w wolnej chwili. Dobra, słuchajcie, uciekam w takim razie. Zapiszę live'a jeszcze nie wiem gdzie, czy tutaj, czy gdzieś na telefonie i go wrzucę na bloga, na YouTube, gdziekolwiek indziej. Dam Wam na pewno znać, a teraz słuchajcie, dopijam swoją wodę i uciekam do pracy, a dla Was... O, napisaliście, że tak, no to fajnie. Dobra, uciekam do pracy, dla Was dobrego, spokojnego wieczoru i zadbajcie o jelita, to takie przesłanie, bo ono również bardzo wpływa, ma duży wpływ na Waszą odporność, więc w kontekście aktualnego wirusa jest to bardzo na czasie. O, napisałyście, że tak, że chcecie, super. I zdrowia Wam życzę, chociaż teraz podobno nie życzy się zdrowia, tylko dobrej odporności. To życzę Wam dobrej odporności i fajnego wieczoru, a ja uciekam dalej do pracy. Idę działać, bo tworzę coś naprawdę super dla Was. Także za kilka dni już się podzielę z Wami informacjami. Uciekam, bo zaraz będę się rozgadywać i dalej odpowiadać na Wasze pytania. Buziaki, dziękuję za te serduszka, ściskam Was. Do zobaczenia.